Kto zostanie mistrzem Polski, kto wywalczy awans do europejskich pucharów? Sporo się mówi o tym, że po wczorajszym meczu Motor Legia Warszawa wojskowi przekreślili swoje szanse na walkę o Mistrzostwo Polski. A przynajmniej te szanse obecnie są marginalne, bo jak popatrzymy sobie na wyliczenia, no to w zasadzie tylko cud i matematyka pozwala wierzyć zespołowi trenera Gonzalo Feio, natomiast póki piłka w grze, no to wszystko się może wydarzyć. O tym zresztą mówił sam Portugalczyk na konferencji prasowej. Cześć, dzień dobry, kanał 365 dni o piłce. Ja nazywam się Piotr Rzepecki. Dziś pogadamy sobie o tym, jak wygląda wyścig o tytuł. Jednocześnie spojrzymy sobie w przyszłość, w kolejną kolejkę, ponieważ 25. seria gier jest wyjątkowa, jest specyficzna, w zasadzie jest magiczna, jeżeli sobie popatrzymy na rozkład gier i trzy hitowe starcia, które przygotowała dla nas Ekstraklasa. Zachęcam, moi drodzy, na początku, zanim wejdziemy w ten klimat, o zostawienie łapki w górze pod filmem, subskrypcji kanału. Gorąco też zachęcam do wsparcia mojego kanału, wszystkie szczegóły pod tym materiałem. Wkrótce, wiem, że już o tym mówię od dłuższego czasu, natomiast już naprawdę wkrótce ruszam ze swoim sklepem. Jeżeli chcecie kupić chociażby taką bluzę, którą mam na sobie z logiem mojego kanału, no to dla wspierających będą fajne, atrakcyjne rabaty, także tym bardziej do tego gorąco zachęcam. Więcej szczegółów pod tym materiałem. A teraz przejdźmy do rzeczy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o wyścig o tytuł Mistrza Polski. Zacznijmy sobie od Legii, które szanse na ten tytuł są naprawdę minimalne. Oczywiście wiadomo, że nie wszystko już jest w rękach zespołu Gonzalo Feio, bo to też musi Legia liczyć na potknięcia rywali. Natomiast tak wygląda matematyka, tak wyglądają liczby, jeśli chodzi właśnie o sytuację po 25. kolejce. Oczywiście to są wyliczenia Piotra Klimka, a więc dziennikarza, który ma wszystko w małym palcu. No i tak jak widzicie, obecnie faworytem do tego Mistrzostwa Polski jest paradoksalnie Raków, który jest na drugim miejscu, bo to jest 42% szans na tytuł mistrzowski. Dalej jest Lech, który ma procent 40, następnie Jagiellonia 17, no i Legia, która ma 0,4% szans. No mówiąc wprost, nie pomógł sobie zespół Gonzalo Feio tym remisem z Motorem 3-3. No i potem jeszcze szanse ma marginalne Pogoń Szczecin i to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o te ekipy, które walczą o mistrzostwo. Jeżeli chodzi jednak o europejskie puchary, no to oczywiście Legia, czy też inne kluby mają bardzo wysokie szanse. Odpowiednio to jest Raków 95, Lech 96, Jagiellonia 85, no i Legia 10. Natomiast warto pamiętać, że Legia, podobnie jak Pogoń, podobnie jak też Puszcza czy Ruch Chorzów, ma szansę na grę w europejskich pucharach poprzez zwycięstwo w Pucharze Polski. Natomiast jeżeli chodzi o Ekstraklasę, bo na tym będziemy się koncentrować, to warto sobie spojrzeć na terminarz 25. kolejki i szczególnie nas interesuje piątek, a także dwa mecze niedzielne, bo nie wiem, co to się wydarzyło. Futbolowi bogowie są dla nas wyjątkowo mili i chcą, żeby te emocje były na naprawdę wysokim poziomie. Natomiast tak naprawdę chodzi oczywiście o układ gier z perspektywy tabeli, ponieważ 25. kolejka to są mecze. Przede wszystkim Pogoń Szczecin, Cracovia, więc mecz absolutnie na szczycie, rywalizacja, jeżeli chodzi o czołowe ekipy.
Potem z kolei 2 dni później, czyli niedziela, dwa hitowe mecze. Najpierw starcie pod Jasną Górą, Raków gra z Legią Warszawa, a następnie na stadionie Mistrza Polski mega konfrontacja, Jagiellonia Białystok zmierzy się z Lechem Poznań. I na tych trzech meczach będziemy sobie bazować, ponieważ no tutaj mówimy o starciach sześciu najlepszych ekip Ekstraklasy i powiemy sobie, co się wydarzy, jeżeli ten zespół wygra, ten zespół zremisuje, czyli zrobimy sobie taką symulację na bazie 25. kolejki, która mocno wpłynie na to, jak będzie wyglądał ten wyścig o Mistrzostwo Polski. Czyli patrzymy, obecna tabela Ekstraklasy, jednocześnie terminarz gier, tak jak w tej chwili widzicie, to jest aktualna tabela jeszcze przed tymi spotkaniami. Natomiast jeżeli chodzi o terminarz, a więc mecze, to też, żeby sobie pewne rzeczy utrwalić. Piątek, 14 dzień marca, konfrontacja w Szczecinie, Pogoń Cracovia. Warto tylko dodać, że jesienią w stolicy Małopolski wygrał zespół Pasów. Natomiast niedziela to jest mecz Rakowa z Legią, gdzie Raków ma lepszy bilans, ponieważ przy Łazienkowskiej jesienią wygrał. No i dalej Jagiellonia Białystok Lech Poznań, gdzie to Kolejorz ma bilans lepszy, gdyż jesienią wysoko wygrał przy Bułgarskiej z zespołem trenera Siemieńca aż 5-0. Natomiast tabela, tak jak widzicie, też te różnice są minimalne, bo to jest 50 punktów Lecha, 49 Rakowa i 48 Jagiellonii. Dalej ta grupa pościgowa, czyli to jest Legia 40, Pogoń 40 i Cracovia 38. Scenariusz pierwszy, jak w tej chwili widzicie, a więc tutaj, no nie wiem, czy to są najbardziej prawdopodobne wyniki, natomiast wyniki, gdzie wygrywają sami gospodarze. Dla ułatwienia dałem, że zawsze wygrana to jest 1-0, natomiast wiadomo, że też te bramki będą szalenie istotne w perspektywie przede wszystkim tych meczów bezpośrednich. No ale od początku Pogoń wygrywa z Cracovią, Raków wygrywa z Legią, Jagiellonia wygrywa z Lechem, co generalnie nie jest takie nierealne. Wydaje mi się, że to jest chyba jeden z realniejszych scenariuszy na tę najbliższą kolejkę. I co nam mówi tabela? Przede wszystkim zmiana lidera, gdyż to Medeliki wskakują na miejsce pierwsze po tej wygranej z Legią. Oczywiście po tej porażce Lecha zmiana też, jeżeli chodzi o drugie miejsce, gdyż Jago właśnie wskakuje na drugą lokatę, a Kolejorz jest trzeci. Zamyka właśnie to podium. Dalej jest Pogoń, potem Legia, potem Cracovia. No i możemy sobie powiedzieć wprost, że taki wynik z perspektywy na przykład Legii Warszawa oznacza przekreślenie absolutnie wszystkich szans na Mistrzostwo Polski, ponieważ obecnie ten dystans do pierwszej lokaty to 12 punktów, plus też no, ta walka o mistrzostwo nabiera dodatkowych rumieńców, gdyż liderem jest Raków, potem Jaga, potem Lech Poznań. Z perspektywy Cracovii myślę, że też no, to będzie piekielnie trudne, żeby awansować do europejskich pucharów, biorąc gdzieś pod uwagę, że raczej mówimy o pierwszej trójce, jeżeli chodzi o czwartą lokatę, no to wydaje się, że ten bilet do Europy wywalczy zwycięzca Pucharu Polski, czyli tutaj mówimy o tych faworytach, a więc albo Pogoń Szczecin, albo Legia Warszawa. Jeżeli chodzi o drugi scenariusz, czyli drugie, powiedzmy, to wydarzenie, które tutaj będziemy rozpatrywać, tak to mniej więcej wygląda, czyli tutaj mówimy o konfrontacji między Pogonią a Cracovią, gdzie wygrywają Pasy, dalej te wyniki się nie zmieniają, czyli to jest triumf Rakowa, także Jagiellonii, to tutaj przede wszystkim ta sytuacja się zmienia z perspektywy Pogoni Szczecin, która jest w takim układzie piąta, ale też Legia Warszawa spada na lokatę szóstą. Po pierwsze ma gorszy bilans meczów z Pogonią, wiadomo, że jeszcze przed nimi Starcie w Warszawie, natomiast Cracovia ma punkcik więcej od Pogoni, a także Legii, czyli tutaj Pasy doskakują na lokatę czwartą. No teraz można powiedzieć, że z perspektywy zespołu Dawida Kroczka, no piekielnie szkoda tej porażki z Radomiakiem, gdyż tych punktów byłoby aż 44. Natomiast jeśli chodzi o scenariusz kolejny, a więc scenariusz trzeci, tak to mniej więcej wygląda, jak w tej chwili widzicie. Tutaj mówimy o tym, że Raków przegrywa z Legią, natomiast ten wynik w Szczecinie pozostaje bez zmian. Podobnie bez zmian pozostaje wynik w Białymstoku. I tutaj oczywiście to jest taki scenariusz dla Legii najlepszy, ponieważ nie odjeżdża Lech, punktów cały czas Kolejorz ma tylko 50, natomiast Legia wygrywa, no i też w tym drugim spotkaniu wygrywa Cracovia. Legia ma lepszy bilans z Pasami niż z Pogonią, więc z perspektywy wojskowych to jest taki układ, powiedziałbym, idealny. No i dalej, tak jak widzicie, Jagiellonia jest pierwsza, gdyż triumfuje z Kolejorzem. Dalej jest Lech, który zostaje z 50 punktami, Raków, który ma wciąż tylko 49 punktów, tylko albo w zasadzie aż, natomiast potem jest Legia, która traci 6 punktów do tej strefy europejskich pucharów. Następnie to jest Cracovia, a szósta Pogoń Szczecin. Jeżeli chodzi o scenariusz numer 4, tak wygląda ten układ gier. Tutaj mówimy o zwycięstwie Pogoni z Cracovią, natomiast wszystko się pozostałe nie zmienia, czyli dalej Raków przegrywa z Legią, a Jagiellonia wygrywa z Lechem Poznań. No z tej perspektywy na pewno Pasom to nie odpowiada, natomiast tutaj, tak jak widzimy, Pogoń triumfuje, doskakuje i przeskakuje Legię z uwagi na lepszy bilans, natomiast w perspektywie dosyć niedalekiej o ten mecz przyjaźnienkowski pomiędzy Legią a Pogonią Szczecin. No i takie scenariusze na koniec, a więc przede wszystkim, który tutaj odpowiada, pasuje wszystkim fanom Lecha Poznań, to jest triumf Kolejorza, co też nie jest takie nierealne, bo jak sobie pomyślimy o tym meczu Jagiellonii, trzeba pamiętać, że zespół z Białegostoku mierzy się w środku tygodnia z Cels Bruch. To jest ten mecz rewanżowy w ramach oczywiście 1/8 finału Ligi Konferencji. No i w takim układzie Lech ma punktów 53, zakładając, że wygrywa Legia, a nie Raków, no ten dystans zwiększa się aż do 4 punktów, czyli to jest taki bezpieczny bufor, jeżeli chodzi o Kolejorza. No i ten peleton, który goni zespół Nielsa Frederiksena. Z perspektywy Legii na pewno ten wynik jest w miarę dobry, ponieważ zespół stołeczny wygrywa w Częstochowie, natomiast Lech odjeżdża, więc tak patrząc tylko na Legię, no, która jest głównym tematem tego dzisiejszego odcinka, no to najlepiej byłoby wygrać w Częstochowie i żeby w Białymstoku padł remis, żeby Jagiellonia z Lechem podzieliła się punktami. No i tak właśnie wygląda ten scenariusz ostatni, a więc taki najlepszy powiedzmy z perspektywy wojskowych, tak jak w tej chwili widzicie, to jest remis w tym ostatnim meczu, triumf zespołu trenera Feio. No i tutaj dałem przykładowo zwycięstwo Pogoni z Krakowem, natomiast ten mecz może być mniej istotny z perspektywy spotkania kolejnego, kiedy to Legia podejmie Pogoń. Natomiast tak wygląda czołówka. Lech ma punktów 51, dalej jest Raków 49 i Jagiellonia 49, czyli tutaj wszystko jest na styku. No i Legia, a także Pogoń, które tracą 6 punktów do tej strefy pucharowej. No i oczywiście w tym scenariuszu, żeby tylko tak uzupełnić, Pasy nie mają prawa myśleć o europejskich pucharach, gdyż ten dystans do Europy jest bardzo, ale to bardzo wysoki.
Żeby ta nasza dyskusja była taka kompletna, pełniejsza, porównamy sobie też sezon obecny z sezonem poprzednim, czyli jak to wyglądało w rozgrywkach 2023-2024 na etapie 24 kolejki, czyli jak to wyglądało dokładnie rok temu. Po 24 meczach tamtego sezonu liderem była Jagiellonia Białystok, czyli późniejszy mistrz Polski, natomiast Jaga miała mniej punktów, bo to jest dokładnie 45 punktów zespołu trenera Adriana Siemieńca, co swoją drogą też jest imponujące patrząc na obecny sezon, gdyż Jaga nie dość, że punktuje jeszcze lepiej, no to przecież gra cały czas w europejskich pucharach. Natomiast dalej Śląsk był drugi, punktów również 45 i co ciekawe, wysoko był również Raków, który miał punktów 43. A pamiętamy, że zespół Dawida Szwargi zakończył bardzo nisko, gdyż dopiero na siódmej lokacie. Dalej był Lech, później Pogoń, później Legia, co też nam pokazuje to przebudzenie wojskowych. Oczywiście to też się wiązało z zmianą trenera, natomiast finalnie oczywiście Legia zakończyła sezon w europejskich pucharach, więc też jest ciekawe, że ten sezon jest ciekawszy pod kątem takiej atrakcyjności, że te czołowe ekipy mają punktów więcej. No i to jest takie już moje życzenie, żeby w tym roku w rozgrywkach 2024-2025 ta ostatnia prosta była taka bardzo emocjonująca i żeby do ostatniej kolejki, nie wiem, trzy zespoły walczyło o Mistrzostwo Polski. Dajcie znać, jakie są wasze typy, jeżeli chodzi o 25. kolejkę, jak tutaj typujecie te mecze w Szczecinie, w Częstochowie, a także w Białymstoku, gdyż tych scenariuszy jest kilka. Jednocześnie to też będzie taka ciekawa dyskusja przed tą przerwą na kadrę, ponieważ no znów będziemy się zastanawiać, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o te ostatnie tygodnie końcówki tego sezonu. Kto tutaj sobie sprawę ułatwi, a kto, tak jak mówiłem wcześniej z perspektywy Legii, wypisze się z tej walki o mistrzostwo. Kanał 365 dni o piłce, Piotr Rzepecki, bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu do końca. Prośba o zostawienie łapki w górze pod filmem, subskrypcji kanału. Pozdrawiam i do zobaczenia.